Słuchajcie, laska patrzy na was tak. Pierwsza reakcja, pierwsza interpretacja, słucham. Laska patrzy tak. Głośno, ma problem z twarzą, ale na poważnie.
Takiego masz dużego.
Jeszcze raz? Na poważnie, słuchajcie chłopaki, poważnie.
Ale nasza reakcja na to, czy...
No, co sobie myślisz?
Co on na siebie założył?
Co on na siebie założył?
Jak on wygląda?
Jak on wygląda? Jeszcze raz?
Nie z tej półki.
Tak mu nasrał?
Nie z tej półki na przykład.
Jak?
Nie z tej półki, że jesteś, nie?
Jaki?
Nie z tej półki
Aha, że nie z tej półki, tak? Czyli, że nie jestem wystarczająco dobry, tak?
Że co?
Że co? Dobrze, a czy komuś z was przyszłoby do głowy to, że źle was zrozumiała? Albo że nie dosłyszała? Albo że jest osobą o bardzo słabych umiejętnościach międzyludzkich? No.
Ostatnio jak były dni właśnie NLP we Wrocławiu, byłem na szkoleniu i gadałem z takim jednym chłopakiem właśnie o takich złych interpretacjach wyrazów twarzy czy ogólnie mowy ciała. No i siedziała tylko ona z dziewczynami, żeśmy praktycznie, no ona siedziała tutaj, my żeśmy tutaj gadali i ona w pewnym momencie zrobiła coś takiego i taką krzywą minę szczeliła. No i spytaliśmy się jej właśnie, co robiła, dlaczego taką minę szczeliła. A ona powiedziała, że po prostu czytała właśnie z tego.
No.
Coś takiego, no, znaczy miała oczy otwarte, nie przymrużyła oczu.
Zobacz, teraz interpretacja skąd się bierze. Wyłącznie z twojej głowy. Jak przebiega komunikacja? Ja coś komunikuję, tak? Przepuszczam przez swoje filtry, na przykład przez słownictwo, którego używam, przez swoje własne przekonania, czyli emanuję tym. Ty tego słuchasz i przepuszczasz przez swoje filtry. Zajebistą sztuką jest wyrzucić te filtry i spróbować czystym umysłem zrozumieć. Zakwestionować każdą swoją myśl, każde przekonanie. I do tego was zachęcam. Zobaczcie, jeśli laska patrzy na mnie, to znaczy, że jestem źle ubrany, że to, że tamto, nie jest zainteresowana, co on w ogóle gada, o co mu chodzi, pedał, tak? Weź spadaj. Interpretacje różne mogą być. A ona może po prostu poczuła bardzo mało przyjemny zapach, bo jej koleżanka właśnie się zjebała. Tak? Nie wiesz.
Może ona na ciebie reaguje negatywnie, ponieważ ma okres, z kimś się pokłóciła, tak jak było mówione, prawda? Być może ona reaguje w taki, a nie inny sposób, ponieważ, nie wiem, pochodzi z patologicznej rodziny i ma ze sobą problemy. I musi się dowartościowywać. Kurde, współczuć takiej dziewczynie. Naprawdę. Okej? Starajcie się wyczuć tę różnicę, jeżeli mówimy o twoich interpretacjach między rzeczywistością, a tym, co sobie wklejasz, wyobrażasz, interpretujesz. To ci bardzo, bardzo pomoże. Bo następnym razem, jak wejdziesz do klubu, podejdziesz do dziewczyny i dostaniesz jakąś tam, prawda, interakcję, z jej strony, reakcję z jej strony, powiedzmy niespecjalnie pozytywną, to będziesz mógł pomyśleć nie, o Boże, ale jestem kijowy, czy cokolwiek tego typu, tylko pomyślisz sobie, co? Tak? Ciekawe, jaki ma problem. Ciekawe, dlaczego tak się zachowała. Ty co zrobiłeś? Podszedłeś sympatycznie, miło, ona poleciała jakimś programem swoim. Trudno. No cóż, no, najwidoczniej ta dziewczyna nie jest wystarczająco przepracowana, czy wystarczająco pewna siebie, czy towarzyska, żeby ze mną porozmawiać, no. Naucz się postrzegać rzeczywistość taką, jaką jest. Przekonania warunkowe to są właśnie te. Jeśli laska zrobi to, to znaczy to. Albo jeżeli ja coś mówię na poważnie, a laska zaczyna się śmiać, to znaczy, że się ze mnie nabija i mnie nie lubi. Kto taki ma przekonania? No, śmiało. No, nikt nie podniesie ręki. Okej, dobra. Brawo. Słuchajcie, to jest nic innego jak tylko przekonanie, interpretacja. Ross Jeffries kiedyś powiedział, they are not laughing it out, they are laughing it in. Bo się go zapytali, co się dzieje, co zrobić, jeżeli opowiadasz paterny, a laska się śmieje. Mówi, słuchaj, to jest pozytywna reakcja na to, co mówisz. Śmiechem bo śmiechem, ale pozytywna. Budzisz pozytywne emocje. Więc co za problem? Okej? Chyba że robi nie, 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 no to wtedy możesz stwierdzić, że jednak się nabija z ciebie, okej?